Ceny są pod spodem. Witamy znowu. Kole...
Witamy, witamy. O, słoneczko wyszło.
Kolejne...
Na odcinki zapraszamy.
Tak.
Kolej... Kolejne perełki.
Perełki, nowości.
Nowości.
Nowości, oczywiście ta, ta mniejsza, no to ja przedstawię, albo Marcina to jak się nazywa?
Amazing Space, Jarku.
Ląd podstawowy, rezerwowy mamy.
dwadzieścia milimetrów.
Tak, klasa F dwa, bo tu widzę.
czterdzieści dziewięć strzałów.
Yy, I neku na szybko, żeby tu tego. Nie widzę neku, ślepy jestem.
Mógłby może być test.
Znikł mi nek. A jest, trzysta trzy przecinek osiem.
trzysta...
Yy, cena jest na dole, pod spodem.
sto złotych.
sto złotych.
W zaokrągleniu, bo dziewięćdziesiąt dziewięć, tego, to wiecie, ja już zaokrąglam ogólnie ceny. No tutaj ktoś może powiedzieć, tu macie dane.
Dawaj, Maniak.
Ostatnio mieliśmy kątówki Amazing Space.
Tak?
Te, te dwie.
A no właśnie.
Może jest seria cała, wiesz.
No, może jest seria.
Dobra.
Bardzo możliwe.
Tu jest y, Zombie Party dwadzieścia cztery strzały.
Zombie Party. Mm.
Kategoria F dwa.
dwadzieścia cztery strzały?
Annek.
czterysta dwadzieścia gramów nek.
Gram.
Oczywiście y, strzały kątowe i proste są, nie?
Tak, dwadzieścia cztery strzały.
Jest to kaliber chyba trzydziestka.
Zombie Party.
Nie, kaliber trzydzieści. Tak, trzydzieści.
To jest na pewno trzy.
trzydzieści, no.
E, Pyromorawia wyszła.
A zobacz, czy nie ma. Nie, nie, prosto.
Pyromorawia wyszła na, na, na plus.
Prosto.
Nie, sorry, proste są.
Prosto.
Pyro, Pyromorawia wyszła na plus z tego względu, dlaczego chłopaki, bo... Bo waga jest lekka, tak.
Jest lekka.
Czyli jest po prostu typowo zrobiona z kartonu.
Bardzo leciutka.
Tak, wzmacniana w środku.
A i cena jest na dole.
Cena sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt z kodem PyroGang minus piętnaście, dostępne na Fajerwerki Shop.
Jak wiecie, my zrywamy to po to, żeby później nie śmiecić.
Tak, żeby nie było śmieci i po prostu jeżeli będziecie zadowoleni z efektu, no to możecie je po prostu tam zakupić.
Tak. Zobaczcie sobie, ocencie sami.
Wszystkie, tak.
Tak, zapraszamy do Michała na sklep.
Wszystkie linki macie w opisie, do, do Funke możecie przyjechać na kawę,
Do Funke też na sklep zapraszamy.
Funke Store.
herbatę. E, tutaj do Słubic, zapraszamy serdecznie.
Tak jest.
I możecie zadawać pytania w komentarzu i widzimy się na polu.
Na teście, na polu bitwy, bo dzisiaj mamy dużo testów, ja ich zasłaniam i teraz ja tutaj mówię. I Jarek, oddaję ci głos do studia. Nie no.
<laughs> Ja pier...
Żegnajcie widzowie, oto tym miłym akcentem Jarosława. Nara.
Ja pier...
Amazing set. Tak. Wow.
Dobre to.
<laughs> Ale fajne. Unikatowy efekt.
No, w środku pszczółki.
Amazing set.
To było zombie, Jarek.
Zombie to było, tak, zombie, od Pyromorawi.
Y, zombie.
Tak, zombie party, no.
No, Pyromorawi.
Fajne obydwie.
To była fajniutka. No i ta wcześniejsza też. Zresztą ocencie sobie sami w komentarzu na dole pod odcinkiem.
A, wszystko. Po, po... Tak jest, mi się podobały.
Nara.